Także ja was witam w kolejnym odcinku z oczywiście MFG. No i co? Dzisiaj strajk rolników, to jest ostrzegawczy akurat. Wy to pewnie oglądajcie, jak już są te 30-dniowe, ale u nas w Boćkowie <clears throat> zebrało się paru rolników, ja będę prowadził ten strajk. Więc pojedziemy, ale na samym początku pozamykam tu garaż na klucz. Dobra. Dobra, zasuwamy to wieżeje i dobra. I w Ursusie zrobiłem światła, naprawiłem, zobaczcie. Zobacz. I jeszcze kogut, bo on tak nie trybił, to wam zaraz pokażę. Trybi? O, teraz nie trybi. A działał. Dobra, może ten. O, widzicie? Odpolił. Zobacz, także kogut działa, wszystko działa. Także no my wyjeżdżamy na strajk. To jest ostrzegawczy, o kurde, walnąłem w te. To jest ostrzegawczy, więc jedziemy, tylko zamknę bramę. Widać ciągniki? Ja nic nie widzę na razie. No tu tylko rolnicy chyba z Boćkowa i tam obok Boćkowa jest jeszcze taka wieś, Wośnice to się nazywa. No i ta, co mieszkałem kiedyś na tej wsi, ale na tamtej wsi to już raczej, to już tam też mają osobno strajk, więc ja lecę Ursusikiem. Ja mam prowadzić z tego co wiem, ale muszę się skonsultować z rolnikami najpierw, żeby to jakby tak, no wiecie o co chodzi, żeby to ustalić. Także wjeżdżamy już na strajk, no tu jakaś renówka, ja mam jechać naprzód, tak? No rolnicy to są tutaj pewnie tutaj w tej jakby spółdzielni, o, syreny chodzą. Dobra, wjeżdżamy tutaj, się ustawiamy i ja będę to prowadził pewnie ten strajk, więc no przejedziemy tutaj cały ten i będzie okej, dobra. Także gasimy gada, niech se sto... A, żeby kogut działał, to on musi być odpalony. To najlepiej. Co, on nie chodzi znowu? O, widzicie? A nie, chodzi, działa. Dobra, widzę, ten kogut jest taki jakiś dziwny. Dobra, także ja idę ustawić wszystko i widzimy się za moment, jak już będziemy jechać, nie? Dobra, widzowie. Także już jedziemy. Załączam koguta i już lecimy, widzowie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie szło.
Czekajcie, widzowie, muszę wysiąść, zobaczyć, czy oni jadą. A, widzowie, poczekajcie, bo jednego nam zabrakło, to chwilę. Dobra, widzowie, już jedziemy. Mamy okrążyć tutaj skup na chwilę. Jedzie ekipa oporowców za mną. Jedziemy tutaj, widzowie, skręcamy. Tak jak oni tam oni jadą tu? Czy nie jadą? Kurde, pewnie znowu mi się drogi pomyliły. Chociaż nie wiem, jadą? Czekaj. Bo może mi się drogi... Znowu mi się... Chwilę, widzowie. Dobra, widzowie, jedziemy. Oni tu skręcają. Jedziemy, kurde. Po tych. Jedziemy, oni tutaj ten. Tylko nie wiem, czy to tak nie będzie, że tu jeszcze połowa ten. I poblokujemy to wszystko. No, oporowcy. Dobra. I jedziemy tutaj teraz. Także no tak to wygląda. Te strajki. Trochę cięć było, no ale widzowie, musicie mi to wybaczyć, bo to trzeba wszystko sobie zgrać. I widzowie, wjeżdża i tu sobie skręcamy. I zaraz taką ładną fotę cyknę, widzowie. I pojedziemy na chwilę przez las, ale najpierw fotę cykniemy tutaj. I jak ten strajku, żeby pokazać, jak to jak najliczniejsze te widzowie, jak to tak na pamiątkę. Dobra, jak już są wszyscy praktycznie, no to nie jestem w stanie też objąć wszystkich. Dobra, widzowie, siadamy, bo nie ma co, bo stoją i się denerwują, więc jedziemy. Kurde, ale ładne zestawienie tu wszystkich ciągników. Przejedziemy sobie tutaj elegancko tymi drogami tutaj. No elegancko jakoś sobie przejedziemy, co nie? No trochę dziur jest tam, ale... Dobra, i jedziemy teraz tu obok straży pożarnej przez ten nieużytek. Szybko oporowcy, bo to trzeba zrobić. O, i jeszcze przejedziemy przez pola i wrócimy w ten punkt, w który jakby... No jechaliśmy taki, nie? Także no... Dobra, i jedziemy teraz tutaj. No widzowie, ja dostałem takie zadanie, żeby prowadzić ich tu wszystkich. Dużo, dużo się zebrało, nie myślałem, że ten, ale nie myślałem, że aż tyle ich tu przyjedzie na ten strajk. I dla mnie zaszczyt ogólnie prowadzić strajk, ale poczekaj, jak on tam jedzie.
Żeby oni się tam nie potegocili. O, tu 30 za mną jakaś pani jedzie, gna za mną. Dobra, stój, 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 bo ja tu... Stój, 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 stój. Bo ja tutaj się pomyliłem trochę drogami. Także no... <laughs> Ona też, oni się tak będą mylić teraz. Będą robić tak jak ja pewnie. Dobra. Także no tak ten strajk wygląda. Tu obok moje pola. Także strajkujemy. No ewentualnie można jeszcze takiego zakręcić jednego, żeby ten strajk trochę tak potegocić. Także można tu o tą mąkę dostaliśmy zezwolenie od Agromy, że możemy przez nią przejechać. No strajkujemy, strajkujemy, widzowie, oni się tam kurde jedzie, jadą te oporowcy za mną. Kurde, widzowie, takiego strajku to się nikt nie spodziewał. Dobra, i skręcamy tu, skręcamy tutaj i jazda. No zanim oni też przyjadą, to też no jedziemy. Poczekaj, bo dostałem cynk. No możemy jeszcze raz pojechać koło OSP i dopiero się zawrócimy, jeszcze raz pojedziemy koło OSP. Okrążymy, to jest takie ostrzegawcze, jak wy to oglądacie, to już pewnie jest ten 30-dniowy, no ale no trzeba było to jakoś zgrać ten materiał, a będzie ich, zobacz, tu jeszcze stoją ci oporowcy, bo może przyładował w drzewo albo coś. Czekaj widzowie, bo stoją ci oporowcy. Dobra widzowie, my tu okrążamy jakby <clears throat> już wszyscy licznie okrążyliśmy widzowie to wszystko. No i wracamy ogólnie na miejsce rozpoczęcia startu. Oni tu zajeżdżają, a my tutaj już lecimy na miejsce tego startu, jakby tego strajku. Także jedziemy na miejsce tego strajku, widzowie. I teraz tak, dobra. Teraz staniemy sobie tu na łące, kazali nam. No i się pożegnamy i to tyle, nie? To był taki ostrzegawczy. Zaraz tu poczekaj, stanę może tutaj, żeby oni się wszyscy zmieścili. Dobra, widzowie, także to jest stop tego strajku, oni tu zajadą. Wam to jakieś przygrywki dam. Jak zajeżdżają, zobacz jak skręcają. Ładne ciągniki naprawdę, widzowie, są. Niektórzy jeszcze tam przy OSP stoją, dobra. Zajeżdżajcie, zajeżdżajcie. Ręką wam machą, dobra, zjeżdżajcie, zjeżdżajcie, zjeżdżaj, zjeżdżaj na łąkę, ty, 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 zjeżdżaj na łąkę. Józek, zjeżdżaj tym New Hollandem, szybko.
No i widzowie, jadą ci opóźnieńci. Opóźnili się trochę, bo tam kurde jeden przyłapał pobocza i prawie w drzewo zasolił. I to są ci, co troszkę co przegapili ten strajk, ale dobra, zajeżdżajcie, zajeżdżaj. Zajeżdżaj, Anna, szybko, szybko, zajeżdżaj, zajeżdżaj. Zenek, szybciej, szybciej zajeżdżaj, bo cię zima zastanie. Dobra, dobra i ty ten, Antek, dobra, dobra. Także ja wam, widzowie, dziękuję za ten odcinek. No dzisiaj strajk zrobiliśmy rolników. Zobaczcie, jak licznie. Wszystkim rolnikom, którzy tutaj przyjechali, chcę podziękować serdecznie za to, że byli. No i co? Ja wam też dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. No i zobaczcie, jaki ładny strajk tutaj nasz na Boćkowie. Zobaczcie, ile ciągników się okazało. Ja nawet nie wiedziałem, że takie ładne są. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Na razie, siemano, cześć.